Temat ten istnieje w Polsce już od ładnych paru lat, ale dopiero teraz zdecydowałem się udzielić na niego opinii. Relacje damsko-męskie to problem dotyczący ludzkości od samego początku jej istnienia. Poznajemy ładniejszych lub brzydszych partnerów życiowych. Przychodzi nam to czasem łatwiej, czasem trudniej, a czasem nie poznajemy ich w ogóle. Czasem poznajemy, ale nie czujemy się w takim związku dobrze i dlatego go kończymy, lub też nasz partner lub partnerka nie czuje się dobrze i go kończy. W tej tematyce istnieje mnóstwo problemów i każdy z nich ma mnóstwo czynników, więc ogólnie można powiedzieć, że to wszystko jest skomplikowane. No dobra, żeby nie przedłużać, chciałbym wypowiedzieć się o ludziach, którzy, jak sami twierdzą, potrafią nauczyć facetów uwodzenia kobiet. Określają się y, oni mianem trenerów uwodzenia, sensejów, mają przeróżne kosmiczne ksywki, a całe środowisko, które y, ten temat poszerza, określa się mianem y, P U A, z angielskiego Pick Up Artist, czyli artysta podrywu. Jak ci trenerzy przekonują, P U A są w stanie poznać, uwieść i zaciągnąć do łóżka kobietę znacznie szybciej i łatwiej niż przeciętny zjadacz chleba. Jak więc z przeciętnego szarego facecika zmienić się w P U A i uwodzić kobiety? Należy przyswoić odpowiednią dawkę wiedzy teoretycznej i poprzeć tę wiedzę ćwiczeniami praktycznymi w tak zwanym terenie. No to ciekawe, podrywanie kobiet można wyćwiczyć tak samo jak bicki na siłowni. Jak więc taka, taką wprawę osiągnąć? Mm, najlepszym sposobem jest wzięcie udziału w szkoleniu organizowanym przez wspomnianych wcześniej trenerów uwodzenia. Szkoły uwodzenia, które y, uczą tacy właśnie trenerzy, ogłaszają się w, ogłaszają się w bezmiarach sieci i bardzo łatwo y, je znaleźć. Ceny takich szkoleń? Kilka tysięcy złotych za kilkudniowe szkolenie. Wydaje się niemało. Y, jednak jeśli mamy takie możliwości finansowe i jesteśmy w stanie przeboleć uszczuplenie portfela, y, droga do serc i cipek najpiękniejszych kobiet stoi przed nami otworem. Zastanówmy się, jakim otworem. Czy wysuszony, nieśmiały osobnik, spędzający większą część swojego życia przed komputerem, który ma okulary wielkie jak kolarzówka, flanelową koszulę i nigdy nie ruchał, ma szansę poznania wysokiej, szczupłej blondynki o anielskiej twarzy, ciekawym życiu towarzyskim i ogromnym powodzeniu facetów? Według zapewnień środowiska P U A, tak, ma taką szansę. Na tematykę P U A natknąłem się przypadkiem, wędrując po sieci. Wydaje mi się, że występuje ona tylko w sieci, bo nigdzie indziej się z nią nie spotkałem. Przyznam, że początkowo zrobiło to na mnie pozytywne wrażenie i bez, bez zastanowienia W to wierzyłem, gdyż materiały na temat relacji damsko-męskich, a konkretnie filmiki, są robione przez ładnie ubranych, dobrze się wysławiających i gestykulujących mężczyzn. Mówię tutaj o trenerach. Oferują oni próbne materiały, czyli fragmenty nagrań ze szkoleń oraz darmowe publikacje, aby zachęcić odbiorcę do udziału w szkoleniu. A co do samego szkolenia, od razu mówię, że nigdy na czymś takim nie, nie uczestniczyłem, ale oprócz darmowych materiałów są w sieci również niezależne opinie, więc można coś na ten temat powiedzieć. A więc wygląda to mniej więcej tak. Siedzi sobie grupka facetów, przeważnie młodych, między dwudziestym a trzydziestym rokiem życia. Większość z nich wygląda jak tytułowi bohaterzy z filmu Zemsta Frajerów. No tutaj trudno się dziwić, bo przecież takie właśnie osobniki mają największy problem z poznawaniem kobiet i często łatwiej przychodzi im złamanie zabezpieczeń komputerowych NASA niż zaruchanie kogokolwiek lub czegokolwiek. Ale spokojnie, na, szko- na szkoleniu wszystko się zmieni. No więc siedzi grupka tych facetów, a do nich przemawia trener. Osobnik, choć często nieobdarzony urodą i mający wadę wymowy, to jednak dobrze ubrany, koszula przylegająca do ciała, dopasowana pod kolor butów, odpowiednia fryzura i doskonała gestykulacja. Trener przemawia, uczniowie notują. Jednym z kluczowych elementów szkolenia jest zmiana przekonań. Tego, co siedzi w głowie nieposiadających kobiecego uznania introwertycznych onanistów, czyli oni sobie myślą, a jestem beznadziejny, żadna mnie nie chce. A chodzi o to, żeby zaczęli myśleć tak, jestem zajebisty, gdzieś wieczorem wszystkie będą moje. To nazywa się inner game, czyli gra wewnętrzna. Zapomniałem powiedzieć, te wszystkie elementy P U A zostały ściągnięte ze Stanów, a więc mają angielskie nazwy. Po części teoretycznej jest część praktyczna, ale często oprócz tego jest metamorfoza, czyli faceci zrzucają flanelowe koszule i okulary, a zamiast tego dopas- dopasowane do ich sylwetek i osobowości odpowiednie ciuchy i męskie fryzury. Odmienieni mentalnie i wizualnie adepci podrywu przystępują do części praktycznej, która polega na podchodzeniu do kobiet. Różne szkoły uwodzenia mają różne metody. Oczywiście każdy mówi, że tylko jego sposoby działają, a pozostałe są do dupy. Podchodzenie do przypadkowo spotkanych kobiet odbywa się na ulicy, w galeriach handlowych lub w klubach. Ogólnie chodzi o miejsca, gdzie jest dużo młodych kobiet. No więc mają albo próbować do nich zagadywać na neutralne tematy, albo próbować je poderwać. Polecam poszukać filmików na takich prób, <laughs> ponieważ można mieć z tego niezły ubaw.
Próby podrywania kobiet dziwnym trafem kom- kończą się kompletną klęską i tylko czasem pod sporym naciskiem kobieta daje podrywaczowi swój numer telefonu. Po kilku dniach szkolenia i przy swojej od- odpowiedniej dawki wiedzy teoretycznej, popartej praktyką, klient szkoły uwodzenia jest gotów do wielkich podbojów. W internecie można spotkać opinie osób, które podobno były na takich szkoleniach, niesamowicie pozytywne i pełne euforii, ale niestety zawsze umieszczone na stronie internetowej szkoły uwodzenia. Często pokazane są też zdjęcia kursantów po metamorfozie. Osoba taka siedzi w szerokim rozkroku i ma łokieć szeroko i luzacko zawieszony na oparciu od sofy, co pokazuje pewność siebie i ważną pozycję społeczną. Ponadto osoba taka ma na sobie elegancką koszulę, dobrze dopasowane spodnie i prawdziwie męską fryzurę. Z pewnością zainwestowane kilka tysięcy nie poszło na marne. No dobra, zostawmy temat szkoleń, bo oprócz nich są również książki, publikacje, filmy na YouTubie i fora internetowe zrzeszające osoby chcące nauczyć się podrywu. Istnieje odpowiednia terminologia określająca elementy podrywu oraz zbiór podstawowych zasad i wzorców zachowań przy kobiecie. Forumowicze wymieniają się swoimi doświadczeniami. No dobra. Powiedziałem już na ten temat tak wiele, że chyba wystarczy, tym bardziej, że część oglądających już pewnie w to wdrożona i wie, o co chodzi. I zatem teraz czas na moją opinię. No więc, całe to P U A to jeden wielki skok na kasę i oszustwo. Żerowanie na ludzkiej desperacji i próba szybkiego wzbogacenia się przez pseudoekspertów, samozwańców, bo nie mają oni żadnych tytułów naukowych i sami nadali sobie miana trenerów, guru uwodzenia, sensejów i chuj wie co jeszcze. P U A po prostu nie działa. Powie to każdy, kto przez kilka lat siedział w temacie, bo ktoś, kto siedzi trzy miesiące, to powie, że ponosi porażki, a musi je ponosić, skoro trafił do P U A. Powie, że ma jeszcze mało doświadczenia i musi jeszcze minąć kilka miesięcy, zanim zacznie odnosić sukcesy. Eee, Wszyscy trenerzy to przeważnie osobniki z kompleksami. Każdy, kto jest w temacie, widział, że albo mają coś nie tak z wyglądem, albo z wymową, a łączy ich jedna rzecz. Nigdy nie mieli kobiet, więc postanowili zostać P U A. Po kilku latach frustracji, niepowodzeń i kiszenia ogóra stwierdzili, no dobra, dup nigdy nie będę miał, ale przecież można na tym zarobić. Skoro ja byłem takim frajerem, że w to wszystko wierzyłem, to inni pewnie też uwierzą. Dobra, no to zostanę trenerem. Warto też zauważyć, że P U A skupiała się głównie na etapie poznawania kobiet i doprowadzania do seksu. No dobra, a co potem? Jak stworzyć związek? Bo przecież wszystkie zgrywane wady i tak wychodzą. Trzeba coś sobą zaprezentować, żeby kobieta chciała z nami być. Wyuczone teksty nie brzmią natura-, naturalnie, a po jednonocnej przygodzie przeważnie znajomość się urywa. Jeśli chodzi o osoby, które zainteresowały się P U A, Po to, aby ruchać jak najwięcej, przegraliście jeszcze zanim gra się zaczęła. Dlaczego? Ponieważ ktoś, kto rucha kilka razy dziennie, to normalny, zdrowy facet mający żonę lub dziewczynę. Z kolei pojedyncze przygody nie zdarzają się kilka razy dziennie, lecz dość rzadko i przeważnie z tak zwaną patologią lub dziewczynami o bardzo specyficznej urodzie. Z kolei chodzenie do burdelu jest drogie. P U A nie nauczą cię, jak zdobyć żonę, więc przegrałeś. Dalej będziesz marszczyć Freda, a dziewczyny będą uprawiać seks z normalnymi, ogarniętymi kolesiami. Jeśli chodzi o fora społeczności P U A, jest to zbiorowisko seksualnie sfrustrowanych, skaczących sobie do gardeł facetów, bo kobiet tam nie ma żadnych. Z reguły jest to tak zwana gimbaza, bo ci starsi już dawno wzięli se, za siebie. Czytanie postów to jedna wielka żenada, ponieważ taki gimbus nawet nie jest zdolny do samodzielnego myślenia i analizy sytuacji, tylko beznadziejnie powtarza to, co powiedział jakiś tam trener. Tak w ogóle, to jakim cudem mogą istnieć jakieś wzorce służące do uwodzenia kobiet, skoro każdy człowiek jest inny? Dodam, że te wzorce są żywcem zerżnięte z Ameryki i przetłumaczone, choć nawet nie do końca na polski język. Czy tak samo można podrywać w Ameryce i w Polsce? Jeśli chodzi o mnie samego, to bawiłem się w seksualne przygody, zanim jeszcze dowiedziałem się, czym jest P U A. Oczywiście tych przygód nie miałem codziennie, ani nawet co tydzień. No, na szczęście niektóre z nich nie kończyły się po jednym spotkaniu, tylko trwały jeszcze przez czas jakiś. Głównie były spo-, spotkania z młodymi dziewczynami poznanymi w sieci, zakończone ujeżdżaniem kuca w moim aucie. W pewnym momencie natrafiłem właśnie na P U A. Zacząłem to wszystko przyswajać i co się okazało? Było gorzej niż przed studiowaniem tych wszystkich technik. Miałem mniej tych przygód niestety, ale to nie było najgorsze. Miałem kilka okazji, gdzie poznałem fajną dziewczynę, która mi się podobała. I zamiast doprowadzić do związku, ja zjebałem sprawę. Usilnie dotykając tych dziewczyn, całując i trzymając, e, rękę na kolanie. No dobra, powiedzmy, że mimo porażek wyciągnąłem z tego wszystkiego naukę. Społeczność P U A klasyfikuje kobiety pod względem urody. Jest to tak zwana H B skala. dziesięć oznacza kobietę idealną, jeden oznacza taką, której nie chciałbyś spotkać w najgorszych koszmarach. W prawdziwym życiu te najpiękniejsze i najlepiej odpicowane kobiety nie są po prostu warte uwagi, ponieważ są już zepsute przed podbijającymi do nich facetów i mają o sobie tak, takie mniemanie, że po prostu wykończyłaby faceta nerwowo. No niestety tak jest, że im ładniejsza kobieta, tym bardziej zjebany charakter. I kto oprócz internetowego życia ma to prawdziwe, doskonale o tym wie. A może powiem coś o klubach. Panuje powszechna opinia, że kobiety w klubach są łatwe, a faceci przychodzą tam, żeby te łatwe kobiety poderwać i przelecieć. Czy to prawda? Niestety nie.
Też tak kiedyś myślałem, dopóki nie zacząłem chodzić do klubów. Jeśli ktoś powie, że dziewczyny z klubów to w większości tępe dziunie, to zgodzę się, faktycznie tak jest. Ale czy idą do łóżka z każdym? Nie, ponieważ kluby to nie burdele. Mm. I ludzie przychodzą tam po to, żeby się bawić, a nie, nie żeby szukać przygód czy seksu. Te, co same się kleją, to przeważnie pijane pasztetowniki. Taka jest prawda. <laughs> Podsumowując, jeśli masz do wydania kilka tysięcy i chciałbyś poprawić relacje z kobietami, nie kupuj żadnego szkolenia. Kup sobie ciuchy albo samochód. Nie mówię, że będziesz wyrywał laski, podjeżdżając do nich swoim B M W z wystawionym zimnym łokciem, ale samochód załatwia wiele spraw, a o przygody, o ile ich szukasz, będzie dużo łatwiej. Jeśli już się trochę zapoznałeś z dziewczyną, jedziecie razem w pole lub w las, wtedy robisz swoje. Jeśli nie próbowałeś, to polecam. Jest to dużo fajniejszy sposób spędzenia czasu niż pójście do klubu i usilne próbowanie podrywu w miejscu i, i niesprzyjających warunkach. Jeśli byłeś już na szkoleniu z uwodzenia lub chciałbyś coś dopowiedzieć w tym temacie, pozostaw komentarz, chętnie poznam opinię innych ludzi.